Młodzież Wszechpolska, proszę.
Panie pośle, ja chciałem jeszcze wrócić do sprawy Ukrainy. Mówił pan o współpracy z tym krajem, a tymczasem kilka dni temu prezydent Juszczenko nadał tytuł bohatera Ukrainy Stepanowi Banderze. Jak się pan do tego odniesie?
To absolutny skandal, absolutny skandal. Na swoim blogu pisałem o tym. To jest po pierwsze decyzja, którą podejmuje człowiek, któremu odmówiono poparcia w wyborach. On otrzymał 5%, co 20 Ukraińców na niego głosował. Nawet już nie ma legitymacji moralnej, politycznej, żeby to czynić. Ponadto, no, przypomnijmy, pan Stepan Bandera to człowiek, którego organizacja terrorystyczna zamordowała polskiego ministra spraw wewnętrznych, pana Bolesława Pierackiego, który przed wojną dostał wyrok śmierci, zamieniony na dożywocie przez wymiar sprawiedliwości II Rzeczypospolitej. Wyszedł z więzienia wtedy, kiedy Niemcy napadły na Polskę, po czym UPA mordowała dziesiątki tysięcy Polaków na Wołyniu, na Kresach Południowo-Wschodniej Rzeczypospolitej.
Panie pośle, ja powtórzę pana pierwszą odpowiedź. To skandal i zamknijmy odpowiedź na to pytanie.
Skandal i więcej, pan prezydent Juszczenko w ten sposób niestety na koniec swojej kadencji wykopuje pewną przepaść między Polską a Ukrainą niepotrzebnie.
Pana prezydenta Kaczyńskiego zwany wielkim przyjacielem Polski i Polaków.
Ja proponuję
Myślę, że to jest no, gol samobójczy pana prezydenta Juszczenki, gdy chodzi o relacje polsko-ukraińskie.
pytanie.